Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Największą wartością funkcji y równej minus w nawiasie x odjąć 2 do kwadratu plus 4 w przedziale od 3 do 5 jest. W tym zadaniu proponuję najpierw wskazać wierzchołek paraboli. I teraz zobaczmy, że to jest postać kanoniczna funkcji kwadratowej. Przypominam, postać kanoniczna to było a w nawiasie x minus p, zamykamy nawias do kwadratu plus q. No i wtedy wierzchołek miał właśnie współrzędne p i q. No to zobaczmy, u nas p to jest 2, q to jest 4, czyli u nas wierzchołek ma współrzędne 2 i 4. Teraz zaznaczmy sobie ten wierzchołek w układzie współrzędnych. Oś x, oś y. Wierzchołek ma współrzędne raz, 2, raz, 2, 3, 4, mniej więcej tutaj. I ramiona tej funkcji są skierowane do dołu, ponieważ mamy minus przed nawiasem. I teraz zobaczmy, że my jesteśmy w przedziale od 3 do 5. Tutaj będziemy mieli gdzieś 3, tutaj będzie gdzieś 5. Od 3 pionowa linia do 5 pionowa linia. I teraz zobaczmy, maksymalna wartość w tym przedziale, bo interesuje nas tylko ten obszar. Zaznaczę go na zielono. Interesuje nas tylko ten obszar funkcji, a w tym obszarze maksymalna wartość jest tutaj, a minimalna wartość byłaby tutaj. My szukamy największej wartości, czyli wartość maksymalna. To jest wartość dla argumentu 3, czyli za x wstawiamy 3. Otrzymamy minus w nawiasie 3 odjąć 2 do kwadratu plus 4, czyli będziemy mieli minus w nawiasie 3 odjąć 2 to jest 1 do kwadratu plus 4. Mamy 1 do kwadratu to 1, minus z przodu, czyli minus 1 plus 4 mamy 3. Wartość maksymalna to odpowiedź B.